Myślę, że w pierwszej, jak i w drugiej połowie też nam się należał rzut karny i na pewno ten mecz inaczej by wyglądał. Jest jak jest, gratuluję e, trzech punktów Motorowi. Tyle mam do powiedzenia dzisiaj.
Dziękujemy za wypowiedź, trenerze. Czy mamy jakieś pytania z sali? Jeśli tak, to proszę tylko dawać znać. Tutaj kolega jest z mikrofonem, to będzie podchodził. Proszę bardzo.
Józef Kufel, Radio Lublin. Dzień dobry, panie trenerze. Chciałem spytać, czy, czy w ten sposób uważa pan, że no, to, to sędziowanie wypaczyło wynik spotkania, że tak powiem wprost?
Myślę, że poniekąd, poniekąd tak, aczkolwiek zdaję sobie z tego sprawę, że Motor też sobie stworzył kilka sytuacji w pierwszej połowie. My też mieliśmy też sytuację, no ale y, też inaczej się zaczyna mecz w drugiej, y, w pierwszej połowie czy w drugiej połowie, wtedy kiedy zdobywasz czy, czy, czy masz rzut karny, bo na pewno ten rzut karny z tego co się, z tego co żeśmy widzieli, to, to był y, trzecia bramka czy czwarta bramka, prawdopodobnie jest ze spalonego, tak więc na to już nie mam, na to już nie mam żadnego wpływu. Wiedziałem, że tu będzie, będzie ciężko, mieliśmy plan i wydaje mi się, że bardzo dobrze zagraliśmy. Tak jak powiedziałem, graliśmy jak równy z równym.
Czy jest pan świadomy, że mówiąc te słowa naraża się pan na jakieś konsekwencje ze strony...
Nie, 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 po prostu mówię prawdę, a są kluby w, w naszej lidze, które takie pomyłki wysyłają do, do, do danego związku i, i, i później to jest wszystko weryfikowane. E, oczywiście, tak jak powiedziałem, gratuluję tutaj Motorowi e, tych punktów, bo nie wiem, czy byśmy zdążyli dogonić, ale też inaczej by mecz wyglądał wtedy, kiedy my żeśmy przeważali i ten karny nam się e, należał. E, wynik jest cztery jeden, może powinno być dwa jeden albo powinno być dwa dwa. Myślę, że inaczej, inaczej mecz by się potoczył w momencie, kiedy byśmy napierali, bo w drugiej połowie, jeżeli jest wynik dwa jeden, to inaczej się gra niż cztery jeden.
O co walczycie w tym sezonie? Rozumiem, że strefa barażowa to jest cały czas realny cel.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj był taki mecz, zespół, który wygra na tym, na tym boisku, będzie bliżej baraży. Wiadomo, jak mecze poprzednich, poprzednie się ułożyły. Do dnia dzisiejszego, od dwudziestego piątego października, od momentu, kiedy trener Saganowski objął Pogoń Siedlce, była to najlepiej punktująca drużyna w lidze. Dzisiaj, dzisiaj Motor nas wyprzedził.
Ja dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania z sali? Nie widzę już innych, więc serdecznie dziękujemy za tą część konferencji i prosimy o chwilkę cierpliwości na kolejną.
Mną trener Motoru Gonzalo Feio. Trenerze, prosimy o krótkie podsumowanie tego spotkania.
Spotkanie trudne. Pomimo tego, że wynik wskazuje no, różnicę trzech bramkowa, nie ma łatwych spotkań. I dzisiaj e, kolejny raz, żeby trzy punkty zostały w Lublinie, ten zespół musiał mocno napracować i się wykazać e, też wyjątkową dyscypliną i konsekwencją. Mecz według mnie różnych momentów, różnych faz. Mm, dobre operowanie piłki z naszej strony w pierwszej fazie spotkania, wykorzystanie dobrych przestrzeni, zarówno i pod presem, e, głównie poprzez dobrą współpracę naszej trójki środkowych pomocników i w późniejszej fazie wykorzystanie szerokości. E, dzięki to wykorzystanie szerokości, dostawanie się do ostatniej tercji, gdzie głównie wywalczyliśmy, wywalczyliśmy stałe fragmentów, duże sytuacje, po jeden z nich na samym początku. Potem dzięki, potem poprzez to, że nie najlepiej, uważam, szczególnie w, tak w drugiej części pierwszej połowie, mm, zakładaliśmy ten nasz pressing, który jest dla nas charakterystyczny, to przeciwnik dobrze operował piłkę i trzeba, trzeba im to oddać. I momentami musieliśmy się bronić na własnej połowie, do, do czego też jesteśmy gotowi. Mm. Jedna duża sytuacja dla, jedna sytuacja dla przeciwnika z kontry. To nie jest łatwe, bo to jest według mnie najmocniejsza strona Pogoń Siedlce. I dobrze, uważam, że dobrze się po tym się przygotowaliśmy. Um, no i potem przyszła przerwa, porozmawialiśmy kolejny raz o przestrzeni, jakie mogliśmy wykorzystać, o konsekwencjach, że mecz może się stać w drugiej połowie bardziej dynamiczny, jeżeli chodzi o fazę przejściową i kluczowe będzie zarówno i asekuracja ataku i poprawić nasza gra w defensywie na połowie przeciwnika, plus konsekwentnie wykorzystać pewne przestrzeni. No i Kolejny raz po stały fragment wyszliśmy na prowadzenie, potem wykorzystując te przestrzeni w sektory boczne i półboczne, wyszliśmy coraz częściej w pole karne, bramka na dwa zero. Mm, no potem no, duża bramka dla, dla rywala, który wrócił do meczu, można powiedzieć. Mm, no i potem znowu no, dobre operowanie piłki. Już pod koniec nie było to łatwo, ponieważ też y, przeciwnik wpuścił Majewskiego, grali teraz praktycznie czteroma zawodnikami wysoko cały czas, praktycznie w linii z, naszymi, z naszą linią obroną, co wymagało bardzo dużo od nas, jeżeli chodzi o asekurację ataku, ale też bardzo dużo od pomocników, bo każda druga piłka, która by im została, to jest zagrożenie, że ona by wróciła, by grali na, na bocznych pomocników czy na dwójkę napastników. Eee, ale wybroniliśmy się dobrze, pole karne zamykaliśmy praktycznie, stałe fragmenty gry i to jest, to jest wysoka drużyna, fizyczna drużyna, motoryczna drużyna. Um, praktycznie też zamykaliśmy pola karnego. Um, atak, gdzie dobrze operowaliśmy piłkę, karne na trzy jeden i potem z kontrataku, wykorzystując przestrzeni, wyjdziemy na cztery jeden i zamykaliśmy tym samym mecz. No, cieszę się, bo uważam, że w tygodniu zwróciliśmy uwagę na atuty, które niewątpliwie Pogoń Siedlce ma. Zresztą sposób, w jaki punktują o tym świadczy. Nie tylko jeden z najlepszych, jak nie najlepszy strzelec z ligi, ale też motoryka, siła fizyczna na boki, czy, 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 czy boczny obrońcy, czy boczny pomocników, a tutaj czy, czy, czy stoperzy sobie dobrze poradzili pomocników, jeżeli chodzi o drugie piłki, o zamknięcie środek, czy boczny pomocników z pomocą naszych, boczny obrońców z pomocą naszych bocznych pomocników. Praktycznie zamykaliśmy, uważam, wszystkie atuty Pogoń Siedlce i wynik, zwycięstwo dla Motoru uważam, że jest, że jest zasłużone i chciałem pogratulować swojej piłkarzy po raz kolejny za konsekwencje, za dobrą pracę wykonaną. No i kibiców za to, że czuć w tym klubie według mnie jedność, wiara i to, co to cechuje piękne historie w sporcie. Że ludzie są razem, wierzą, że coś wielkiego można robić i się wspierają nawzajem. To, co jest też mm, powód na to kolejny, jest, jest reakcja w trudnym momencie dla, dla młodego piłkarza, który dużo dał już temu zespołowi. Kosiorek, wiadomo, nie miał łatwiejsze wejście, co może się wydarzyć, ale drużyna go wspierała na boisku, każdy z nich po kolei go wyciągnął, trybuny go wspierały. No i ostatecznie się wyciągnął, bo ma bezpośredni wpływ na wynik spotkania. Więc y, to jest jeden z wielu przykładów, jak jesteśmy drużyną i, i chciałem, żeby ta mm, ta tożsamość z naszą drużyną rosła, rosła i żeby było nas coraz więcej.
Dziękujemy trenerowi za opinię. Mamy jakieś pytania z sali? Nie widzę. Chyba nie widzę. A więc jeśli nie mamy chętnych, to serdecznie dziękujemy trenerowi za wypowiedź, a my wracamy za chwilę na trzecią część.
Dziękuję. Jest Michał.
I witamy na trzeciej części konferencji. Razem z nami Michał Król. Michał, proszę Cię o krótkie podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór wszystkim. Na początku chciałbym na pewno pogratulować naszej drużynie. Uważam, że kolejny raz pokazaliśmy, że jesteśmy bardzo dobrą grupą ludzi, która walczy do końca, idzie za sobą w ogień i myślę, że, że tutaj należą się słowa uznania. A co do meczu, myślę, że to był ciężki mecz, tak jak każdy, gdzieś tam pierwsza połowa wyglądała troszkę gorzej niż druga. Strzeliliśmy bramkę na dwa zero, później dwa jeden, trochę nerwowości się wdarło w nasze szyki. Dobrze, że, że tak się ułożyło. trzy jeden, cztery jeden, zamknęliśmy mecz i, i tylko cieszymy się, cieszymy się i, i patrzymy na kolejny mecz.
Dziękuję Ci, Michał. Mam jakieś pytania z sali? Również nie widzę, a więc serdecznie dziękujemy za konferencję.
Dziękuję bardzo.